Spadł śnieg i jak dużo go spadło? Klaudio, dzień dobry.
Dzień dobry. Opady śniegu w nocy, faktycznie spadła temperatura, więc tego śniegu jest niewiele, ale dzisiaj jeszcze dopruszy. Także zrobi się biało w południowej części Polski, tak naprawdę prawdziwie biało. Jest szansa na to, że ten biały puch się utrzyma, bo w prognozie długoterminowej coraz niższe wartości na termometrach i tak naprawdę myślę, że wszyscy na to czekamy, bo były dosyć duże wahania temperatury. Dzisiaj nawet w niektórych miastach intensywne opady deszczu, a powinien padać śnieg, ale temperatura będzie wysoka, więc już powoli ten krajobraz zaczyna nam się robić zimowy, począwszy od Polski południowej, no i chyba tak powinno być, bo tam w górach śnieg to w górach powoduje, że obrazek jest po prostu zimowy.
Tak jest. To jeszcze alerty określające oblodzenia jezdni, no i silny wiatr też w niektórych miejscach miał wiać.
Jeszcze dzisiaj silniejsze podmuchy, ale zdecydowanie bardziej spokojnie niż wczoraj już. Natomiast ślisko może być na drogach. O poranku niska temperatura, zwłaszcza tam, gdzie pojawia się śnieg albo co gorsza deszcz ze śniegiem, więc ostrzegamy mieszkańców Polski Południowej, właśnie Małopolska, tutaj gdzieś okolice Dolnego Śląska, jeszcze w Zakopanem też te niebezpieczne opady, więc na drogach o poranku faktycznie trudne warunki do podróżowania. Po południu powinno być zdecydowanie lepiej, ale tych pięknych iluminacji już wcześniej, więc będzie co podziwiać, ale dzisiaj sporo ostrzeżeń. Przechodzimy już teraz do prognozy pogody. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły. O poranku niebezpieczna pogoda w większej części Polski, bo pada deszcz. Nawierzchnia jest śliska. Uważajmy, bo warunki na drogach faktycznie mogą być w tym momencie utrudnione przez opady. Dodatkowo na Podlasiu pojawiają się mgły i zamglenia, więc tutaj też ostrzeżenia. Nie pada w tym momencie we Wrocławiu i na krańcach północno-zachodnich. Nawet już powoli dzień się budzi, więc lokalne rozpogodzenia mogą się gdzieś tam pojawiać. Wiatr jest słaby i umiarkowany, a temperatura w tym momencie na termometrach to od 1 do 7 stopni, ciśnienie 1006 hektopaskali. Po południu chmury jednak dzisiaj jeszcze będą nad Polską, ale już w większej części kraju rozpogodzenia. Zdecydowanie lepsza sytuacja niż wczoraj. Układ wysokiego ciśnienia dzisiaj zacznie poprawiać pogodę w wielu miastach, więc spodziewajmy się rozpogodzeń w centralnej części Polski i na zachodzie. Ale kontynuujemy ostrzeżenia, bo dzisiaj będzie padać, wiatr miejscami jeszcze może być silniejszy, a na krańcach południowych intensywne opady, nie tylko deszczu, ale i deszczu ze śniegiem, więc ostrzeżenia dla kierowców tak naprawdę przez cały dzień. No ale szykuje nam się przepiękny weekend. Sobota i niedziela to będą bardzo pogodne i słoneczne dni, nigdzie nie będzie padać, a temperatura wyniesie w sobotę do 7 stopni, a w niedzielę nawet do 8. Ciśnienie powyżej 1000 hektopaskali. Jeszcze poniedziałek będzie Pięknej jesiennej aury, nawet do 8 stopni, ale już od wtorku zmiana pogody. Delikatnie, płynnie będziemy przechodzić w ten zimowy czas. Co prawda temperatura będzie się obniżać, ale bardzo powoli. We wtorek do 7 stopni, w środę do 5, ale jeszcze chmury deszczowe nad naszymi głowami, więc będziemy też ostrzegać. Drogi miejscami mogą być śliskie. Wiatr w tych kolejnych dniach będzie słaby i umiarkowany. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, Klaudio. Pięknie ci dziękuję.